Cześć. Dzisiaj temat prosty, ale bardzo przydatny, szczególnie dla osób zmagających się z problemami z hemoroidami. Słuchajcie, nawet nie pomyślałabym jeszcze nie tak dawno, żeby nagrać odcinek właśnie na ten temat, ale jeden z moich pacjentów mówi do mnie, że bardzo fajnie mu się to sprawdza, super się czuje, poleca to swoim kolegom i jakby pani doktor gdzieś na ten temat umieściła informację, to on by do niej odsyłał, bo mu czasem nie wierzą. Ja mówię, że okej, i dlatego właśnie dzisiaj ten odcinek. Słuchajcie, no ja nazywam się Marta Dobras, jestem gastroenterologiem, czyli lekarzem specjalistą, który leczy, diagnozuje i opiekuje się pacjentami z chorobami przewodu pokarmowego. I słuchajcie, staram się pomagać również pacjentom w kwestiach niefarmakologicznych i poprawy takiego komfortu życia, jeżeli wystąpią problemy gastroenterologiczne. Dzisiaj powiem Wam pokrótce o takim pomocniku, który nazywa się poduszka na hemoroidy. I jest to taka podusia dostępna w wielu różnych i rozmiarach, i kształtach, i wypełnieniach, która pomaga przy zaostrzeniu między innymi choroby hemoroidalnej, ale również pomaga w trakcie leczenia, pomaga zapobiegać i również może być pomocna dla pacjentów z innymi problemami dotyczącymi właśnie okolicy odbytu i odbytnicy. I komu ona właśnie może pomóc? Ano przede wszystkim pacjentom z hemoroidami, w każdym stadium tak naprawdę. Kiedy te hemoroidy, zrobi się na nich stan zapalny, w momencie, kiedy one wypadają, w momencie, kiedy pacjent jest po zabiegu, w momencie, kiedy chce profilaktycznie zapobiegać ich powstawaniu. Również przy zakrzepicy naczyń okołoodbytniczych, czyli wtedy, kiedy pojawiają się takie sine, fioletowe guzki i pacjent już nie kwalifikuje się do zabiegu albo oczekuje w krótkim czasie na zabieg, to również może być pomocne, również w profilaktyce. To także pacjenci ze szczeliną odbytu, no sami wiecie, jakie to jest bolesne, z ropniem, z przetoką, po porodach pacjentki, jeżeli tam doszło do uszkodzenia, czy pojawiły się większe hemoroidy, Czy mamy ranę po nacięciu krocza, słuchajcie, bardzo przydatna dla mam właśnie tego typu poduszka. Również po zabiegach, czyli osoby, które miały zabiegi związane ze szczeliną, z przetoką, z ropniem, z hemoroidami, ale również nieco cięższego kalibru zabiegi, czyli na przykład osoby po operacji, po brzuszno-kroczowym odgięciu odbytnicy w przebiegu raka odbytnicy, po naświetlaniu, po radioterapii, zarówno w przebiegu nowotworu odbytnicy, ale również raka prostaty, raka szyjki macicy, nowotworów pochwy, nowotworów macicy, tak? Wszystkie osoby, które otrzymały radioterapię właśnie na okolice odbytnicy, krocza czy brachyterapię dopochwową. Taka podusia bardzo może pomóc. No i ostatnia grupa pacjentów to pacjenci po urazie tej okolicy, co wcale nierzadko się zdarza. Również to są zwykłe upadki, ale również związane czy z wykonywaną pracą, czy nawet upadki, że tak powiem, z własnej wysokości na pośladki, uszkodzenie, zbicie kości krzyżowej. Słuchajcie, wcale nierzadko się zdarza. No i wiadomo, że wtedy ciężko się siedzi po takim urazie, a w zasadzie często jest to nawet nie za bardzo możliwe. Również jeżeli mamy na skórze przy odbycie zmiany typu ropnia czy raka, no i potrzebują one odpowiedniego odpływu, dopływu krwi, czy tego, żeby nie było ucisku, albo również taka sytuacja, kiedy tam są opatrunki i żeby one się nie przesuwały i w prawidłowy sposób były, no to również jest to ważne. Do wskazaniem, bardziej jako profilaktykę powstania problemów okołoodbytniczych, no to mają osoby prowadzące siedzący tryb życia i pracy, czyli kierowcy, czyli operatorzy maszyn. I tu szczególnie też jest ważne narażenie na wibracje, na to, że ciągle ten ucisk jest w większym, mniejszym nasileniu i dołączone są do tego właśnie wstrząsy, wibracje. To są również osoby pracujące w biurach, również informatycy, którzy siedzą wiele godzin, ale także ludzie, którzy wiele godzin siedzą i grają na kompie, oglądają telewizję albo pracują na przykład w szwalniach czy w jakichkolwiek innych miejscach na kasie i muszą siedzieć wiele godzin praktycznie w jednej pozycji na średnio wygodnym, twardym krzesełku.
Na co trzeba zwrócić uwagę, kupując sobie właśnie taką poduszkę? Przede wszystkim na wzrost, na masę ciała, bo te poduszki dostępne są przede wszystkim w różnych rozmiarach, z różnymi wypełnieniami w różnych kształtach. I słuchajcie, zupełnie inną poduszkę będzie dobierać sobie dziewczyna albo pani, która waży 50 czy 60 kilo i z powodu choroby Leśniowskiego Crohna miała operowaną przetokę, a zupełnie inną poduszkę będzie sobie dobierał 110-kilowy kierowca, który spędza na siedząco kilkanaście godzin, tak? To również czas w pozycji siedzącej. I tak jak mówiłam, niektórym osobom to na krótko, bo muszą usiąść, bo chcą coś zjeść, bo chcą coś porobić, ale mogą sobie pozwolić na poleżenie, czy zmianę pozycji, czy część dnia spędzają chodząc. No a są takie osoby, które spędzają caluteńki dzień, właśnie kilkanaście godzin praktycznie bez przerwy siedząc. Poza tym patrzymy również, jeśli chodzi o tą poduszkę, pod względem utrzymania higieny, czyli jeżeli musimy zmieniać opatrunki, jeżeli tam znajduje się jakaś możliwość zabrudzenia, tak? No to patrzmy w kierunku takich poduszek, które mają wymienny pokrowiec albo mają taką niebrudzącą się powłoczkę, żeby to można było łatwo zdjąć, wyprać i żeby nie było dyskomfortu związanego z pobrudzeniem i tam wtedy z wydzielaniem się jakichś nieprzyjemnych zapachów, tak? No i oczywiście zwracamy uwagę na zasoby finansowe, jednych stać na droższe modele, innych na tańsze. Natomiast wiele osób, z tego co słyszałam, również poświęca chwilkę czasu i szyje sobie samemu takie poduszki, więc słuchajcie, chapeau bas, można również taką poduszkę uszyć samemu i podobno wcale to nie jest trudne. Wykonanie. No wtedy musimy zwrócić uwagę na wielkość. I tak jak już mówiłam, drobne, szczupłe osoby mogą sobie kupić te poduszki mniejszych rozmiarów, ale osoby duże, które ważą więcej, no to te poduszki muszą kupić większe. I słuchajcie, nie kupujcie oczami, tylko sprawdzajcie, jakie są rozmiary, przymierzcie sobie rozmiarówkę do fotela czy do krzesła i sprawdźcie, czy aby taki pączek z dziurką kupiony nie będzie dla Was za mały albo za duży, tak? Kształt. No tutaj kształty są różne, szczególnie kształty mają te poduszki piankowe, które są, no to one są tam profilowane To jest ważne szczególnie dla kierowców, tak, żeby nie mieli tego ucisku pod udo, tak, czyli żeby wygodnie było można jeździć i żeby wygodnie zmieniać biegi, używać hamulca, sprzęgła, gazu, więc pod tym względem muszą sobie kierowcy dopasować taką podusię. Na przykład również osoby, które na przykład siedzą i wykonują jakieś czynności z użyciem rąk i nóg, tak? Bo inaczej jak możemy sobie spokojnie siedzieć, a inaczej jak na przykład pracujemy przy maszynie, gdzie musimy stopą też jakieś tam naciskać pedały czy jakieś tam części maszyn, tak? Wypełnienie. No i tutaj też mamy wiele różnych wypełnień. Jedne są bardziej trwałe, jedne są elastyczne, jedne się bardziej ugniatają, drugie mniej. Zależy to od wielu parametrów, więc słuchajcie, estetyka jest ostatnia, ale nie jest, że tak powiem, nieważna, bo jeżeli to wygląda ładnie, jeżeli wygląda to estetycznie, to też osoba, która używa takiej podusi, czuje się po prostu lepiej, mimo swojego problemu, mimo swojej choroby, tak? No i z czego są te poduszki wykonane? Są wykonane w dużej ilości różnego rodzaju pianek, tak? Są to pianki, które są tak zwane z pamięcią kształtu, albo te takie oddziały, na które oddziaływuje ciepło ciała, więc to jest do wypróbowania raczej dla osób niższej i średniej wagi. Osoby, które mają nadwagę i otyłość, mogą mieć uczucie, że taka poduszka wypełniona pianką działa przez jakiś czas i potem ona się po prostu ugniecie, ubije i nie spełnia już swojej roli, więc czasami warto zwrócić uwagę na inne wypełnienie albo mieć takie poduszki dwie, żeby wymieniać w momencie, kiedy jedna się spłaszczy. Są też poduszki wypełnione gąbką, bardzo fajne są wypełnione gorczycą i łuską gryczaną. Również to mają wtedy te swoje dodatkowe działanie. No i są takie pompowane, czyli tak naprawdę wygląda to jak koło ratunkowe, czy takie koło do zabawy na basenie, tylko ma troszkę inny kształt. Natomiast na doraźne, krótkie stosowanie przydatna, do długiego stosowania nie bardzo. Działanie. No to jest przede wszystkim lepszy rozkład i masy ciała, nacisku na właśnie okolice pośladków, szpary międzypośladkowej odbytu. Również O. Również zmniejsza narażenie na wstrząsy, na wibracje. Poprawia się wentylacja tego miejsca, tak? Dopływ, że tak powiem, powietrza i nie ma tego bezpośredniego uciśnięcia, tak? Miejsca, na którym zależy nam, żeby ono tam sobie miało swobodny dopływ, szczególnie jak tam jest rana, tak? Zmniejsza zaburzenia krążenia. Krew swobodniej odpływa, szczególnie ze splotów hemoroidalnych. Zmniejsza ryzyko zakrzepicy, tak? Bo jak krew nie płynie prawidłowo, to do zakrzepów dochodzi częściej. I również zmniejsza dolegliwości bólowe. Są takie poduszki, które są tak wyprofilowane również, że prawidłowo stymulują postawę ciała przy siedzeniu, tak? Czyli poprawiają jakby ułożenie kości u miednicy i kręgosłupa, mogą być pomocne. Słuchajcie, no nie wyręczą leczenia, nie zastąpią leczenia, nie zastąpią chirurga, proktologa i innych specjalności, fizjoterapeuty czy tego, co potrzeba, ale mogą być pomocne w takim codziennym przynoszeniu ulgi, ale mówię, nie zastąpią tutaj prawidłowego postępowania. Również regulują temperaturę, czyli zapobiegają przegrzewaniu się i dzięki temu też te miejsca goją się lepiej. No i też stanowią taki delikatny masaż, szczególnie jeżeli to są takie wypełnione kuleczkami, gorczycą czy łuską gryczaną. Słuchajcie, pamiętajcie, żeby się nie zniechęcać, bo czasami zakup jednej poduszki, a już w ogóle nie działa i okropna jest i ten. Czasami warto pomyśleć o innej, poczytać, rozszerzyć swoją wiedzę. Są one obecne czy w sklepach z zaopatrzeniem ortopedycznym czy medycznym i tam warto również się zasięgnąć informacji. Pamiętajcie, że większość materiałów staram się dla Was ułożyć w playlistach. Jeżeli traficie na jakiś materiał, który mówi o objawach, który mówi o chorobach, a nie mówi o leczeniu, to zajrzyjcie na playlistę, bo tam na pewno będzie oddzielny odcinek poświęcony profilaktyce, leczeniu, diagnostyce czy innemu aspektowi danego problemu czy danej choroby. Pamiętajcie również, że ten kanał to jest edukacja medyczna, a nie porady i wszystko, co tutaj do Was mówię, to generalnie jest informacją, a nie konsultacją medyczną.
Wielkie dzięki za wszystkie subskrypcje, za komentarze, za lajki, za dobre słowo, którym się ze mną dzielicie i mnie tutaj wspieracie. No i pamiętajcie, że nie reklamuję na moim kanale, poza książkami nic, a dzisiaj zrobię mały wyjątek i słuchajcie, jeżeli chcecie kupić sobie poduszkę na hemoroidy, wybierajcie polskie firmy. Jeżeli macie taką możliwość, to wybierajcie polskich producentów i rzeczy wykonane z materiałów, które powstają w Polsce, bo mamy je naprawdę bardzo dobrej jakości. I na ten moment to wszystko. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć, pa, pa.